Siemanko, z tej strony AgBi. To jest kolejny odcinek na moim kanale, ale pierwszy z gry Dredge, Dredge, zwał jak zwał, wymawiał jak wymawiał. Rozpoczniemy sobie piękną przygodę w tym oto, tej oto grze. Ja tutaj daję continue, bo wcześniej mi się miskliknęło i tak naprawdę nic tutaj nie było zapisane, po prostu od razu wyłączyłem gierkę. Więc zobaczmy tą cutscenkę. Oczywiście ona jest po angielsku, zbytnio wam tłumaczyć nie będę. Chyba że coś będzie naprawdę ważnego. No i rozbiliśmy się gdzieś o skały. Piu. Gierka wygląda naprawdę bardzo ładnie. Widziałem, że jest dużo ogrywana na YouTubie i ma mega fajny odzew. No, jesteśmy gdzieś. Hmm, jakby poranne światło by spłynęło na nasze oczy. Yy, tam sobie będę po swojemu, jeżeli będziecie chcieli, żebym wam to tłumaczył, to ok, tylko że to będzie bardzo, bardzo, bardzo kaleczony język. Ja mam nadzieję, że dużo osób z was oglądało to już gdzieś u kogoś, więc nie wiem mniej więcej, z czym to się je. Mm. Jesteśmy w, w Greater Meadow, jakoś tak. I że jakby widział, że rozbiliśmy się tutaj niedaleko. Coś takiego w tym stylu. I że będziemy ich chyba nowym fishermanem, rybakiem, o. I że nasza łódka jakby doznała jakichś tam obrażeń. I że możemy jakby wypożyczyć jego starą, coś takiego w tym stylu. Że musimy złapać mu parę, parę ryb. Zobaczymy co oni, zobaczymy co, jak się na tym damy. A i że mamy wracać przed jakby tym, jak słońce sobie tam spadnie. Jakby, jakby zajdzie słońce, o. Żeby się nie, nie rozbić o klify.
Okej, wsadem można sobie podróżować, spoko. Tu się możemy od-, obracać. I tu mam jakąś rybę. F to start fishing. Okej, jak to będzie wyglądać? O, bardzo przyjemne. O, jest mój ulubiony system puzelkowy. Jak mogę to jakoś... O, prawym mogę rotatować. Mam jakąś złotą rybę, więc spoko. Pyk, pyk. Mamy kolejną. Bardzo lubię takiego Tetrisa w gierkach. Mega, mega fajne. Dobra, złapmy mu. A, i tu już nie ma niczego, więc możemy escape'em albo X-em cofnąć sobie. Boże, mega mi się podoba ta gierka. Już od razu sam styl graficzny jest bardzo piękny. Bardzo ładny. A, czyli to po prostu jest taka boja, która daje, żebyśmy się nie rozbili o brzeg. Okej. Fajnie. Wiem, że tu jest dużo, dużo, dużo takich znajdziek i tak dalej, więc mega, mega fajne. Jakby tego nie możemy. Okej, jest taki, jest taki, że, taki znaczek, że nie możemy ich łowić. Tym, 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 tym. O, tu możemy. No to go. Co to są za jakieś sumiki? O, tu już jest ciężej. Z tego co widać. Mm, rotatować możemy. Pyk, pyk. Fajnie. Kod. To jest jako sum? Oj. Raz. Kurde, nie mogę się wklikać. W D B D to jakoś łatwiej wychodzi. Trochę za szybko chcę klikać. O. Muszę się dostosować do tego. Okej, złapało nam. I już nic tutaj nie ma, okej. Mamy szesnastą godzinę. Ciekawe jak to jest z czasem, czy czas... Aha, że czas... Dobra, <laughs> nieważne, sam sobie odpowiedziałem na to pytanie, że czas leci tylko jak jeżeli na przykład podróżujemy. Teraz nic nie tyka mnie, to nic, nie, nic się nie dzieje, ale tam widzę coś takiego świecącego. Jakąś buteleczkę. Dobra, będziemy musieli się cofać, kurczę, do tego, do miasta, bo już trochę daleko. Yy, dostaliśmy coś do naszej kabiny, zaraz to zobaczę. Możemy włączyć oświetlenie. Ale fajne. Jak ktoś... Ktoś mi odpowiedział tam. From the fog. A co to jest? Co z tym mogę zrobić? O, ale fajne. Mogę sobie ten, przy-, zobaczyć, co tutaj jest, tak z daleka. Taką lupą. A na razie miejmy sobie światło włączone. Ja tu muszę jakoś tak sumować, czy mogę... A nie, po prostu dok-, dokujemy. Klikając F K, spoko. Mm. Wróciliśmy do ten Gty Mallow i on tu nas czeka.
A, że nasza stara łódka ma jakby zbyt... Yy, zbyt yy, rozwalona, żeby ją naprawić, coś takiego. Możemy iść do, do sprzedawcy ryb, żeby sprzedać mu nasze, nasze towary. Gdzie mogę sprzedać to? Fishermongera. Mogę to sprzedać. Okej. A chciałem z nim jeszcze pogadać, no dobra. Mm. Wchodzimy, no jest ten chłop sobie. Okej. What's your name? Znaczy nie chcę nam jakby powiedzieć. Okej. To co, mogę mu sprzedać, tak? Yy, mogę mu sprzedać całość. Mogę mu sprzedać całość. osiemdziesiąt dziewięć, czyli trzynaście nam odjęło, no spoko. Tak to można pracować. I stoi, i jest super robota, a tak dalej, i tak dalej. No i dostałem jakieś, jakieś coś, jakiś part. Yy, tu możemy iść do jakby upgrade'u łódki, coś takiego w tym stylu. No tak, może może nam coś tam podresować łódkę, coś tak. Aha, że to kosztuje i wszystko jakby zabija czas to montowanie. A i może nam naprawić, jeżeli będzie mieć jakiś damage, chodzi o jakieś uszkodzenie, no spoko. A i sprzedaje nam jeszcze coś. Yy, dziesięć procent, czterdzieści procent speeda. A my ile mamy? trzydzieści pięć. No spoko. Czyli my czysto teoretycznie mamy na coastal, a tu już jest na shallow. Żeby zamontować, no spoko. Tu mamy jakieś silniczki dwa, na które nas nie stać. Tu są jakieś chyba siatki i oświetlenia. Ok. Mamy tutaj coś... A, mamy storage, ok. To chciałbym sobie tak dać. Yy, teraz pytanko, czy ja mogę... Mogę to odinstalować, ale bym to chciał jakby podnieść i wziąć. Nie, nie mogę. No dobra. Jakieś, kurczę, jakieś światło. Rest. Ok. Prześpimy się, bo i tak jest noc. Do ranka. O, jest godzina szósta. Co to jest? Kabina. Messages. Oj, nie chce mi się tego czytać. No ale dobra. Yy... Mamy book. Okej. Mapa. O, mapa jest dosyć spora. To ciekawe. Mm, to co? Lecimy dalej łowić.
Pod tabem co mamy? Pod tabem mamy to i kabinę, ok. Czy jak przeglądamy kabinę? Nie, to nam nie leci czas, no to spoko. Weźmy sobie pyk i popatrzmy, co tutaj jest. Shallow, a my możemy tylko na coastal. Mm, shallow. Coastal tam jest, ok. Śmieszne, bardzo śmieszne. Pod F-ką. Mieliśmy te ryby, mieliśmy te ryby, ok. Zapchamy sobie, to będzie taki spokojny, spokojny gameplayik. Bardzo spokojny. Nie wiem, czy dzisiaj zdążę, bo jak to nagrałem jest wtoreczek. Nie wiem, czy zdążę to, to zrzucić na piętnastą, więc będzie troszeczkę później możliwe. Ok, kolejna pyk, tu już nie ma nic. E, nie to, tylko to. To jest już oceaniczna ryba. Tutaj mamy coś. Co to jest? Tyle. Nie wiem, co to jest. A nie mogę. Jakieś jakby fragmenty statku? Nie wiem. Coastal cod. Powiedzcie mi, napiszcie mi w komentarzu, czy kod to jest yy, szczupak, sum? Sum bardziej chyba. Perfekcyjnie. Pyk. Pyk, już się wprawiam. Je można fajnie układać sobie. Oj. No to powiedziałem za szybko. Kurczaki. A, rozumiem, że jakby to, to nam przyspiesza łowienie. Okej. Mm. Tak, jeszcze jedną rybę sobie... O nie, dobra, nieważne. To płyniemy do naszego... Yy, naszego... Naszego doku. Myślę, że tutaj odcinki będą góra dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć, nie więcej niż pół godziny. Naprawdę. Nie więcej. W ogóle zastanawiam się, czy mikrofon się nagrywa, ale powinien się nagrywać, więc na luziku. Mm, dokowanie, pyk. Jakieś oko się, kurczę, do góry pojawia. No to nic, pójdźmy sprzedać. On ma jakieś dane zamówienie w ogóle. One Grey L, ok. Shallow. Czy my możemy mu to jakoś yy, typu wyjść?
Shallow. Nie wiem, mogę mu to wszystko sprzedać? Okej. Mm, no zaraz go spłacimy w ogóle. Dobra, bo my tutaj mamy w kabinie jeden flounder i jeden eel. Nie wiem, co to jest flounder i eel. Shallow water. A my jakie możemy? Coastal. Czyli czysto teoretycznie musielibyśmy kupić wędkę na shallow, ale ja bym tej nie wezmę, bo nie mamy rozwiniętego. A nie możemy tutaj zamontować sobie. Tylko tak, pytanko. Yy... Ja już ją kupiłem. Aha, no dobra. <clears throat> Czyli jakby... Okej, już się uczymy czegoś. Yy... Rest. Żeby się przespać. Okej. Jakby podchodzi do nas jakaś mm, kobieta z latarnią. Jakby z latarni, o, z tego. Czemu tu jestem? Żeby łowić ryby. No, coś tam se gada. I wraca jakby do latarni. Okej. O, Mario coś o nas chce. Jakby to jest persona, którą chciałbym zobaczyć. Czy mogę do to zawieźć do Little Maru, do dokera, jakby do workera, do pracownika doku. Okej. Ciekawe. Co tam, co my tutaj w kabinie mamy? A, że to nowe i mapę. Musimy lecieć. Mm, dok. Musimy lecieć, jak dobrze rozumiem, na east, czyli tam. Czekaj, to jest y, północ, południe, wschód. Na wschód, tak. Musiałem sobie <laughs> przypomnieć. Yy, przy okazji coastal. Co to jest? A nie, my nie mamy coastal, my mamy na shallow. Mm. Tam jest jakieś shallow i tam jest jakieś shallow, więc sobie popłyniemy tam. Olejemy te rybki. Mm, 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 mm. Pyk. Shallow, ale mi się fajnie, spokojnie gra w tą gierkę. Gul... Nie, to nie jest chyba ta ryba, którą mieliśmy złowić.
Nie złapałem. No nie, już nie mogę złapać złotej. Kurczaki. Peszek. No to było takie malutkie. Dobra, nie łowmy już, bo jeszcze tamto musimy sobie zobaczyć. Pójdźmy najpierw może do tego pracownika doku. Fajnie, że wszystko się F-ką robi. Hmm, okej, zobaczmy. Jakby to to zasłania między nami. Dostaliśmy dwadzieścia pięć dolców, okej. I dał nam jakąś książkę. Cabin. Read to unlock. Read to unlock. No dobra. Reading. Jakby jak to? Mamy siedzieć i czytać, czy, czy coś takiego? Nie wiem. Ja to kiedyś oglądałem, ale tak kurczę mało tego oglądałem. Dobra, co to jest? Shallow, nie wiadomo co to jest. Uuu. Zmieszczę to kurczaki? Nie zmieszczę. A mogę sobie przełożyć to, okej. A teraz czy ja tą zmieszczę? Zmieściłbym, jakbym to dał tak bardziej. Nie. Tego nie mogę ruszyć, tego nie mogę ruszyć. Kurczaki. Mm. Mam za mały ekwipunek. Dobra, to wyrzućmy to. Wróćmy do, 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 do nas. Albo inaczej. Zróbmy. Yy... To możemy tak włożyć, to możemy wtedy włożyć tak. To tak, czy to nam coś da? Da nam miejsce jeszcze na jedno, to spoko. Coastal. To są blue mackerele. To jest to. A my potrzebujemy czegoś innego jeszcze. Tego jeszcze nie łapaliśmy. A jest też nasz shallow. Okej. Chciałbym zrobić jeszcze tego jednego questa dla niego. W tym odcinku. Co to jest? Grill. To my chyba tego potrzebowaliśmy. Tylko nie wiem w jakiej ilości. Dlatego weźmy z dwa. Yy, plus tu jest Coastal Blue Mackerela. Okej. To to pchajmy sobie tymi, tymi, tymi makrelami. Hmm. Okej. No ja tutaj dużo nie dopcham. No dobra, tak zróbmy to. I zobaczmy, bo zaraz będzie ciemno. Już jest dzień trzeci.
O, i fajnie. Jesteśmy zadokowani. Tak. A, czyli potrzebowaliśmy tego i tego. O, no i fajnie. Mm. Okej. Storage. O, jeszcze nam zostało tak mało do spłacenia. Dobra, to spłaćmy go. Okej, jest jakieś tam światło. No wreszcie i tyle. Czy to widziałem? Mm. Majo nic odjąć nie chce, więc pójdźmy, spłaćmy dług tej łódki, ona będzie już nasza. Ona zostało dosłownie niedużo. Tutaj nawet tych w jakichś rybkach, których jeszcze nie łowiłem. O, to jak się przyjemnie. No to są kołamajnice chyba. U, mamy złotą. Git. Git. A, już nie ma. Jest mgła. Więc powinniśmy czysto teoretycznie płynąć do... Do, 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 do naszego doku. Bardzo przyjemna gierka, naprawdę. O łowieniu. Tak. O, mam coś do niego w ogóle. Kod. Kod. A to co to jest? Black Grouper. Na shallow. Okej. Spłaćmy sobie. Pyk. Okej. Fantastic news. Getting malo is growing, że się rozra- rozrasta. Okej. Jak zdobędę materiały, żeby rozwinąć tą łódkę. A, i czyli tutaj po prostu zwiększamy sobie... O kurde, ale fajne. Musimy pozbierać te te. Co my mamy tutaj zrobić? Squidy mam tylko Black Groupera jednego. A wiecie co? Kusi mnie jeszcze, żeby wypłynąć sobie w nocy. Poszukać jakichś rybek. Zobaczyć, jak tutaj tam się coś świeci. Tutaj coś widzę, że pływa. Boże, ale jest ciemno.
O, o. Nie, ja się boję jeszcze. A, zaraz mi panika. Dobra, wiecie co? Wrócimy sobie do doku, znajdziemy tą jedną rybkę i zakończymy ten odcinek pierwszy. Jeżeli wam się oci-, oci-, oczywiście seria spodoba, no to możecie stawić łapę w górę, bo ja sobie ją będę, ją będę leciał. Mm, co mieliśmy? A, test. Tak światło mnie tam kusi. E, kabin. Tylko... Aha! Oni są tylko łowione w nocy. To rest. Poczekamy do nocy. Myślę, że już możemy sobie pomału wydokować. Czyli musimy jednak znaleźć je w nocy. No dobra, zobaczymy. Jak to wyjdzie. Mm. Kurczę, powiem wam, że panikuję. I to ja sam. Mam tak mało widoczności. O, tutaj coś jest. O nie, to są te. Dobra, nie chcę. Nie będę odpływać za daleko jeszcze, jakby co, to można zawsze gdzieś uciekać, nie? Ale kurczę. Oj, tu są skałki. Co to za muzyka? O, tam coś jest. Co to za muzyka? Dobra, przestało grać. Czy ja mogę tak wyhaczyć sobie gdzieś jakieś, jakieś rybki? Czy coś w ogóle zobaczyć tutaj? Dobra, sp-, spróbujmy. Teraz w tą stronę bardziej popłynąć. Tutaj coś jest. Co to było? Nie, tego nie potrzebujemy. Wiecie co? Ja bym się zaopatrzył, kurczę, w jakieś tego. W jakieś światło może lepsze. Tu jest skała. Ojujuj. Wcześniej jej nie było. Jakiś piorun. A pójdźmy w stronę tamtego bardziej. O, chyba mam to, co chciałem. Nie. Boże, to jest straszna gra.
Co to jest? Powiedz, że to są te rybki, które ja potrzebuję. O, mgła przemija. No ale dalej nie mam tych, które bym chciał. To są te. O, kruki nad nami latają. Jesteśmy bardzo spanikowani. Ale squid co? Los przez ptaki. Dobra, tylko czego my potrzebujemy? I gdzie to jest w ogóle? Oceaniczna ryba. Jak to się nazywało? Black Grouper. I one są tylko w nocy łowione. Ej, jeszcze raz spróbujemy. Tylko wiecie co, tym razem się zaopatrzę w lepsze światełka. I tyle. To będzie ostatnie, co, co, co zrobimy. Tutaj. Yy, czyli tak. Tu musimy... Za trzydzieści, o mój Boże. Światła. Co nam daje? Range dwadzieścia. Tylko one są drogie. No ale dobra. Mi się wydaje, że opłaca się je zamontować. Prześpimy się do nocy. Do godziny jakoś szesnastej. Okej, siedemnastej. A, dok. O, i mamy z przodu światełeczko. Jeszcze raz, jak to się nazywało dokładnie? Black Grouper. Tu są squidy. Tam jest też squid. Tego nie mogę złowić chyba. Są jakieś ile? Tam są. Trochę daleko. Tutaj. Mamy je. Czemu nie mogę łowić? Mogę. Dobra, mamy to. Tak. Złówmy je może z dwa. Dobra, jeszcze jednego. Dobra, jeszcze jednego, póki tu jesteśmy.
A, już nie ma, dobra. I wracamy do doku. Kurczę, to światło się mega przydaje. Jednak. Okej. Lifehouse. No tam, piszę o tym. Okej. To bardzo dziwne było. Hm. Potem bijmy sobie. Dobra. A i my mamy coś pod tabem. Cabin. Uuu, okej. Spoko. Encyklopedia nam się też zwiększyła. Fishmonger. Tak, mamy ten twoje zamówienko. Okej. Kraby. Oj, mamy pułapkę na kraby. No ale to już tam kiedy indziej. Uuu, one są dosyć drogie. Za trzy dostajemy dziewięćdziesiąt sześć kaski. Nice. No dobra. Także w tym odcinku to by było na tyle. Nie wiem, czy wam go jeszcze potnę, czy nie, ale jeżeli wam się odcinek spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, zostawić jakiś komentarz, wpaść na Discorda, link w opisie, zostawić subskrypcję na kanale, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Do zobaczenia do kolejnego odcinka, no i cześć!